dziewiętnastego września święty Paweł Apostoł, nauczyciel łaski, ksiądz arcybiskup Fulton Sheen i jego książka Maryja pierwszą miłością świata i dodam moją pierwszą miłością. Wspomnienie świętego Januarego, męczennika, którego krew żyje do dziś i czeka na powrót Chrystusa. Oraz wspomnienie świętego Józefa z Kupertynu, który lewitował, gdy słyszał imię błogosławionej dziewicy niepokalanej Maryi. Wczoraj słuchaliśmy o tym, jak Jezus ukarze za herezję, za bluźnierstwa i za nieczystości. Dziś usłyszymy o tym, jak święty Paweł mówił, że właśnie takim był bluźniercą, oszustem i prześladowcą. Pewnie chciał być ukarany, ale dzięki łasce Boga stał się misjonarzem łaski dla nas wszystkich. Co otrzymał, tego uczył, że z łaski Boga możemy wszystko. Święty Paweł, pisząc do swego ucznia Tymoteusza, już na początku nie ukrywa tego, kim jest. Kto nie ukrywa swych grzechów, ten żyje w świetle Bożej łaski. Szatan często wykorzystuje, kiedy coś ukrywamy, bo on jest najlepszym właśnie w, w tym, żebyśmy ukrywali, bo wtedy ma nad nami e, łapy. Święty Paweł pisze bez złudzeń: jestem apostołem Jezusa, według nakazu Boga naszego. A dalej, dalej pisze Tymoteuszowi, jako synowi swojemu wierze, żeby nie myślał, że Paweł jest super i jest doskonały. Mówi bez złudzeń, bez żadnych czarowań. Dzięki łasce i miłosierdziu Bóg mnie wybrał, choć byłem dawnym bluźniercą, prześladowcą i oszustem. Trzy mocne słowa o sobie, ale święty Paweł nie ukrywa tego, kim był, ani tego, kim dzięki łasce się stał. Łaska Boga dla Pawła stała się nad miarę hojna i obfita. Tak samo może stać się dla nas, jeśli niczego przed ludźmi nie będziemy ukrywać. Kto ukrywa swe złe czyny, i tak wyjdą one na jaw. A do tego dajemy przystęp szatanowi do działania, bo on zwodzi takich, co ukrywają coś złego w ciemności. Święty Paweł sto pięćdziesiąt razy pisze o łasce, a w Nowym Testamencie znajdziemy ich sto pięćdziesiąt razy, a Paweł pisze sto razy, aby podkreślić, kim był bez łaski, a kim stał się dzięki łasce i nadziei w Chrystusie. Ponieważ słowo łaska, gracja, odnosi bezpośrednio do Matki Bożej, która jest pełna łaski, gracja plena, możemy powiedzieć, że sto pięćdziesiąt razy Pismo, Nowy Testament pochwala Maryję, czyli tylekroć, ile jest psalmów Dawidowych.
I tak jak my, kiedy mówimy zdrowaśki. Kiedyś było ich sto pięćdziesiąt zdrowasiek w trzech częściach różańca, dzisiaj ich jest dwieście razy. Więc wypowiadając łaskiś pełna, zawsze wychwalamy łaskę, którą jest Maryja cała, bo otrzymała od Boga. Bo Chrystus jest łaską, a ona cała jest przeobleczona w Chrystusa. Łaska przychodzi przez Maryję. To w Biblii znajdziemy osiem błogosławieństw Matki Maryi, które wypowiedział anioł i kobieta, czyli Elżbieta, a anioł, Archanioł Gabriel. Pierwsze e, słowo błogosławieństwa jest właśnie wypowiedziane: witaj łaski pełna. Drugie, po nim błogosławione błogosławieństwo dla Maryi: poczniesz i porodzisz syna. Trzecie błogosławieństwo: Duch Święty ciebie napełni. Czwarte błogosławieństwo dla Maryi: wypełnią ci się słowa, które powiedział Pan. Piąte błogosławieństwo, ponieważ uwierzyłaś. Szóste, Maryja jest błogosławiona, bo błogosławiony jest owoc jej łona, Jezus Chrystus. Siódme błogosławieństwo jest, ponieważ jest błogosławiona pomiędzy niewiastami. Tak jak błogosławiony jest mężczyzna pomiędzy niewiastami. I ósme błogosławieństwo, bo wypełniło się słowo Boga w twoim życiu. Błogosławieństwo i jest osiem Maryi, tak jak osiem błogosławieństw Jezusa na górze. Porównaj Mateusza piąty rozdział. Maryja błogosławi Jezusa, bo jest uboga duchem, jest pokorna, jest cicha, jest łaknąca sprawiedliwości, jest miłosierna, jest czystego serca, niosąca pokój, bo przyniosła światu Zbawiciela oraz cierpiąca prześladowanie. Kto Chrystusa odrzuca, odrzuca też Jego matkę. Maryja jest prorokinią Nowego Testamentu, bo znosi to wszystko. Znosi to, co prorocy Starego Przymierza: wypędzenie, niezrozumienie, odrzucenie. Maryja całe serce nie tylko bije dla Jezusa, ale jest wypełnione Jezusem. Piękne porównanie zrobił arcybiskup Fulton Sheen w książce Maryja, pierwsza miłość świata, mówiąc, że ludzie często są wypełnieni swoimi ideami, jak pudełka piaskiem, pełne albo naczynia pełne wody. Maryja była pusta, a Bóg, mówi arcybiskup Sheen, szukał w świecie pustego serca, ale nie samotnego, ponieważ nie było w nim własnego ja. Bóg napełnił serce Maryi swoim ja, czyli złotem miłości, czyli łaską miłosierdzia. Taka jest właśnie Maryja, pełna błogosławieństwa Bożego, pełna łaski, dzięki Jezusowi Chrystusowi i swej wolnej woli, bo zgodziła się na Boży plan. Polecam bardzo książkę arcybiskupa Fultona Jest ona niezwykła. Widać miłość synowską do Maryi, gdy pisze na przykład tak piękne słowa. Jak Eden był rajem stworzenia, tak Maryja jest rajem wcielenia, bo w niej jako ogrodzie były obchodzone pierwsze zaślubiny Boga i człowieka. Według Fultona Maryja nie tylko naprawiła to, co Ewa zeszpeciła, ale tak blisko zbliżyła się do Boga, jak żaden człowiek chodzący po ziemi nie mógłby bez niej się zbliżyć. Przeczytajcie proszę tę fascynującą książkę o Maryi, którą arcybiskup Sheen dzieli się na dwie części. W pierwszej, zatytułowanej Niewiasta umiłowana przez świat, znajdziemy w niej takie ciekawe rozdziały, jak na przykład Miłość zaczyna się od marzenia, Najszczęśliwsze małżeństwo świata, to pewnie o Józefie i Maryi, gdy miłość i wolność były tym samym oraz miłość i smutek. W drugiej części nazwał autor Świat umiłowany przez niewiastę i mówi w nim między innymi o siedmiu prawach miłości, o Maryi w świecie muzułmanów, co o niej mówią muzułmani, o niedoli duszy i królowej miłosierdzia, o Maryi i mieczu e, oraz o kobiecie depczącej węża i atomie. Z tej książki najbardziej podoba mi się zestawienie, jakie jest w rozdziale pod tytułem Pieśń kobiety, w której autor porównuje i wychwytuje różnicę między Magnificat, hymnem chwały Boga wyśpiewanym przez Maryję, a tezami rewolucjonistów, które są pełne szatańskich podstępów i dyrdymał, czyli o komunizmie i ideologii marksistowskiej. Dla przykładu, po pierwsze, dla Maryi cały świat to dusza i Bóg, a dla rewolucjonistów lewicy to opium i głoszenie, że Boga nie ma. Marks zakończył swe księgi słowami: nienawidzę wszystkich bogów. Zaznaczmy, że najbardziej nienawidził Jezusa i chrześcijaństwa. Po drugie, dla Maryi Bóg jest władcą historii, panem historii, a dla marksistów i leninowców walka klas. Dla Maryi cała cywilizacja to miłość. Dla lewej strony uśmiercanie wszystkich, którzy są przeciw władzy rewolucyjnej. Po trzecie, Maryja boi się tylko Pana Boga, ale wie, że On jest miłosiernym Ojcem, czyli zdana jest na Boga jak dziecko, ufa jak dziecko, miłuje Boga jak córka. A komunist natomiast jest oparty na lęku niewolnika wobec silnego dyktatora. Lęk ten rodzi się nie z miłości, jak u Maryi, ale z przemocy i potęgi organów władzy. Po czwarte, dla Maryi jest jasne, że Bóg pysznym się sprzeciwia, a wywyższa ubogich. Dla komunistów przemoc jest niezbędna i musi być skierowana przeciwko tym, co posiadają, przeciwko wszystkim kapitalistom. Bóg chce, abyśmy walczyli z grzechami, czyli miecz boleści przenika do wnętrza, a u komunistów na zewnątrz. Wyciąć wszystkich, których nienawidzą rewolucjoniści. Odrzucając grzech, człowiek uczy nas tego Maryja staje się dzieckiem Boga. A dla ideologów rewolucji, dzięki ateizmowi, który odrzuca Boga, e, oni staną się jak bogowie. Maryja wie, że Jezus zmieni ten świat, a nie ci, co pałają nienawiścią do Boga i z ludźmi się nie liczą. Dlatego Maryja nieustannie przynosi światu Jezusa, Króla Pokoju. On zbawi, jest Zbawicielem, możemy powiedzieć, jest pierwszą i jedyną miłością Maryi. Polecam, rozczytajcie się w książce arcybiskupa Fultona Sheena. A my przejdźmy teraz do dzisiejszych patronów, świętego Januarego z Benewentu, męczennika, którego krew do dzisiaj w Neapolu w ampułkach wciąż się burzy i jest żywa, oraz do świętego Józefa z Kupertynu, też z Włoch, który umiłował, który lewitował ponad sto razy, unosił się w górę na słowo Jezus Maryja. Ci dwaj włoscy święci to dopiero zabijają ćwieka nie tylko naukowcom, ale wszystkim, którzy mają poglądy komunistyczne. Jak to zakrzepia krew? Zakrzepła krew może się gotować i płynąć jak żywa. Jak to zwykły człowiek może na mszy świętej unosić się w powietrze? Święty January został jako biskup żyjący w piątym wieku, w czwartym wieku, poszedł pocieszyć w więzieniu swego diakona, Sozjusza. Został ścięty mieczem za to wraz z pięcioma jego obrońcami, Festusem, Dezyderiuszem, Prokulem, Eutychesem i Akucjuszem. Cała siódemka poniosła śmierć dziewiętnastego września w czwartym wieku i wszyscy oni zostali świętymi męczennikami, bo przelali krew za wiarę w Chrystusa. Dzisiaj e, święty January, e, gdy został ścięty, to pewna chrześcijańska kobieta zebrała jego krew w ampułki, w szklane naczynia. I do dzisiaj przechowywane są one w Neapolu. I dwa razy w roku cała Italia patrzy, czy zburzy się krew męczennika, bo wiedzą, że kiedy się nie burzy, to wydarza się nieszczęście. Trzęsienie ziemi przychodzi, wybucha Wezuwiusz, statek się rozbija, inne katastrofy. Papież Benedykt czternasty o krwi Januarego powiedział: istnieje w Neapolu krew, która nie może doczekać się zmartwychwstania, a pewien włoski profesor Giulio Lambutini przyznał, krew świętego Januarego to jest skrzep, który żyje i wciąż oddycha. Jak to krew leżąca w szklanej próbówce może żyć? To dla komunistów i dla tych, co odrzucają Boga, pobożne fanaberie. Jak to człowiek, patrząc na Eucharystię, słysząc święte imię niepokalanej, niepoczętej, Józef z Kupertynu, mógł unosić się w powietrze. Wszystko chcą wytłumaczyć racjonalizmem, naukowo, wością, tylko nie mogą przyznać się do swoich grzechów i do tego, że nawet Józef z Kupertynu, władza za długi skonfiskowała im dom rodzicom, a matka, ukrywając się w stajni, tam urodziła Józefa, tak jak Maryja urodziła Jezusa w stajence betlejemskiej. Jak on mógł zostać księdzem, kiedy nawet nie umiał zdać żadnego egzaminu, był niedołęgą, miał głupkowaty wygląd, tak go wszyscy opisywali. A teraz jest patronem studentów. Nawet Józefa, który chciał zostać braciszkiem Franciszkanów, wypędzono z klasztoru. Wtedy, gdy wrócił, matka mu powiedziała: wypędzono cię ze świętego miejsca, wybieraj między więzieniem a wygnaniem, inaczej umrzesz z głodu. Wrócił do klasztoru, przyjął się na stajennego, pracował w klasztorze, w oborze. Biskup, gdy widział, jak opiekuje się nowonarodzonymi owieczkami, posłał go na, do seminarium. Zdał tylko na pamięć jeden cytat: błogosławione łono, które ci nosiło, i piersi, które ssałeś, bo to było o Matce Bożej. I to zawsze dostawał na egzaminach. I z wyroku opatrzności Bożej został kapłanem Chrystusa. Gdy sprawował mszę w czasie y, ukazania ciała Pana Jezusa, unosił się w powietrze. Gdy spotykał ludzi, którzy dawno się nie spowiadali, mówił im wprost: wydziela straszną woń, idź do spowiedzi, zmyj brud z twego sumienia. Gdy ktoś wymieniał imię Jezus lub Maryja, tak podają wszyscy świadkowie, którzy widzieli, jak Józef się unosił w górę, jak ptak, trwał w ekstazie. Wszyscy rewolucjoniści umieją wzywać innych na barykady, ale do przewrotów, ale nie chcą dokonać rewolucji w swoim życiu wewnętrznym, pójść do księdza. Boją się spowiedzi, jak diabeł święconej wody. A kapłan jest do tego, żeby w imieniu Boga odpuścić grzechy i pojednać nas z ludźmi, zanim nie będzie za późno. Idźmy do świętego Józefa z Kupertynu, który jest patronem dla studentów, ale też będzie dla każdego z nas patronem, gdy będziemy zdawać najważniejszy egzamin w życiu przed Bożym sądem. Niech nam będzie wtedy orędownikiem i wspomożycielem. Dlatego mogę zwrócić się do Niego, święty Józefie z Kupertynu. Gdy obawiam się, że mógłbym zawieść i zapomnieć nawet swoje imię, bo tak poważny egzamin, pomóż mi, pomóż mi, abym otrzymał takie pytanie, na które będę znał odpowiedź. Aby egzaminujący mnie święty Piotr potraktował mnie wiedzę jako pokorę, a Maryja braki w mym wykształceniu uzupełniła łaską i wlała mi do mego serca miłość do Pana Jezusa, aby me serce stało się tak puste, aby mógł zamieszkać w nim ten, który jest cały łaską.